Hi YouTubers, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Witam w tygodniu z D G. Oczywiście dzisiaj kolejny dzień, robimy śniadanko. Każdy by chciał jeść na śniadanko deser, więc dziś pokażę wam, jak zrobić owsiankę szarlotkową. Od czego musicie zacząć? Tak naprawdę od starcia jabłka. Ścieramy jabłka. Tak sobie myślałem, że nie na całkiem grubo, żeby została jakaś tekstura, więc na tych takich większych oczkach. Przekrójcie wanilię na pół, tak wzdłuż. Wyciągamy tak wszystkie te nasionka ze środka. Wlewamy mleko z wanilią. Teraz wsypujemy owsiankę. Damy troszkę cynamonu, cukier i musimy zagotować. Dobra, teraz jak już macie ciepłe mleko, to możecie wyciągnąć wasze laseczki, jakie znajdziecie. To pięknie pachnie, taka płynna szarlotka. Mogę, to jest super sposób. Ja nie wiem, czy wy, ale ja po prostu lubię, lubię jeść owsiankę też zresztą od czasu do czasu. To przypomina mi się trochę z dzieciństwem, gdzie na matki zawsze wciskały owsiankę. Nie wiem, czy ja lubiłem. Ty, Karolina, lubisz owsiankę?
Mhm.
Wszyscy lubią owsiankę. Nie, chyba mi się tak wydaje.
Ja tylko jaglanki nie lubię.
Jaglanki? Jaglanki nie lubię!
Co taką małą łyżeczką mieszasz, Dariuszu?
No bo nie mam dużej łyżeczki, bo tu w Mediacrafcie nie ma dużych łyżeczek.
O, zmieniłeś łyżkę.
Zmieniłem, awansowałem, znalazłem <laughs> łyżkę. Moi drodzy, mieszajcie, żeby się nie przypaliło, bo czuję, że tutaj zaraz mi się coś przypali. Dajemy teraz rodzynki. Widzicie, robi się coraz bardziej gęsty. I jabłko. Może nie wygląda to zbyt apetycznie, ale jest bardzo smaczne. Położymy jabłuszko na to. I posypiemy trochę cynamonu. Szarlotka. Owsiankowa szarlotka. Okej, moi drodzy, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, dajcie łapeczkę w górę. Oczywiście zahashtagujcie mnie D G D G na Instagramie, a ja wpadnę i polajkuję wam zdjęcie. Taka nietypowa wersja owsianki. Mam nadzieję, że wam będzie smakowało. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro, D G.